Cześć, to ja Patrycja. Mam nowy pomysł na filmik. Zróbmy serial. A o czym? To zaraz się dowiecie. Dawno, dawno temu żyła sobie mała dziewczynka o imieniu Emilka. Miała bardzo miłą siostrę Barbie. Ciągle nosiła plastikowe skrzydła, bo wiedziała, że kiedyś zostanie wróżką. Pewnego dnia Barbie miała pomysł. Hej, hej! Może się pobawimy w chowanego? Emilka. Niech będzie, ale nie wiem tak dokładnie. No dobra, ale ty liczysz. Dobrze, ja pójdę koło domku. Raz, dwa, szybko. Szybko, szybko, szybko. Tu mnie nikt nie znajdzie. Ale tu pisało: strzeż się, nie wchodzić. A więc Emilka policzyła jeszcze do 10. 9, 10! He? Emilka? Gdzie jesteś? Emilka? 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 Muszę na policję zadzwonić. Emilka zginęła i do tego krzycznęła. Boję się, że nie żyje albo że ktoś ją porwał. O nie. Teraz muszę naprawdę zadzwonić po policję, ale poszukam jeszcze. Ech, nie, tam nie mogę chodzić tam. Pisała jak zawsze, strzeż się. Się boję właśnie. Ale Emilka na pewno nie była, bo taka głupia tam weszła. To wiem na 100%. Och, dzwonię na policję. W tym czasie, gdzie Emilka dzwoniła, czaiło się coś za nią. To był mały piesek.
O, jesteś słodki, ale zgubiłam swoją siostrę. I tak zostali na zawsze ze sobą. 5 lat później. 5 lat później Barbie już była dorosła. Och, moja siostra. Tak za nią tęsknię. Lecz chyba jej już nie ujrzę. Minęło 10 albo 5 lat. Nieważne. Kochany piesku, tak tęsknię za moją siostrą. O, zraniła się w łapkę. Zaraz, zaraz. O, plasterek. Mam tu różne ładne plastereczki. Wezmę ten. Od razu ładniej. Już nie boli, prawda? O. O, piesku. O, mały słodziak. Dobrze, chodź, odnieśmy plasterki. O. Dobrze. He? Ten samy pisk słyszałam, gdy moja siostra 10 albo 5 lat temu zniknęła. O nie, to było z tego. He? Poczekajcie, poczekajcie. Stamtąd chyba coś wyłazi. A, kim ty jesteś? To ja, twoja siostra. Nie mogłabyś moją siostrą być. A wiesz czemu? No bo moja siostra 5 lat temu zginęła. A nawet jakbyś nie była, to byś już była tak dorosła jak ja. Ale ktoś mnie tam zatrzymał. Nade mną jest klątwa. Jasne, ja ci w to uwierzę. Piesku, wierzysz jej? Proszę, wierz mi. Część druga nastąpi.